Cześć! Fajnie, że wpadliście.
Korzystając z okazji, chcemy Was zaprosić do klasy o profilu Anglo Skills.
Czyli dwujęzyczna.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Haberka i uczę języka angielskiego. Drodzy ósmoklasiści, jeżeli życie bez języka angielskiego wydaje się Wam bezbarwne i nudne, zapraszamy do Norwida. Tutaj w klasie dwujęzycznej nie tylko będziecie mogli zgłębić, poszerzyć swoją praktyczną wiedzę i umiejętności związane z językiem angielskim, ale dowiedzieć się również wielu ciekawych rzeczy dotyczących historii, geografii, kultury i życia codziennego krajów anglojęzycznych. Zapraszamy!
Kiedy powstał alkohol?
Czy we Francji żyją delfiny?
Gdzie znajduje się głowa Disneya?
A Hitler dalej żyje?
Jeśli interesują Was odpowiedzi na te lub inne pytania, to zapraszamy do nas, do Norwida, do profilu dwujęzycznego, gdzie rozszerzamy historię i wiedzę o społeczeństwie. Do zobaczenia! Przytulać się. Oni idą powolutku, równo. I się dziabią. I się dziabią. I teraz tak.